W dzisiejszym odcinku przedstawię wam najlepszą postać z każdej rzadkości w Brawl Stars. Kiedyś już powstał taki film, ale tak jak wiecie, usunęli rzadkość chromatyczną i teraz jest mnóstwo zadymiarzy w każdej z rzadkości. No i postanowiłem, że znowu muszę zrobić to zestawienie, gdzie przedstawiam najlepszą postać do każdej rzadkości. Naprawdę długo zajęło mi stworzenie tej listy z tego powodu, że naprawdę jest mnóstwo postaci, na przykład w rzadkości mitycznej, epickiej czy legendarnej. Naprawdę jest mnóstwo postaci, więc było ciężko, ale myślę, że wybrałem rzeczywiście te najlepsze postacie, zasugerowałem się też opinią pro playerów, więc na pewno będzie ciekawie i odcinek na pewno będzie przydatny, a wy możecie pod koniec odcinka napisać, jaka postać jest najlepsza na daną rzadkość według was. Każda osoba, która napisze taki komentarz, dostanie ode mnie serduszko i przypnę jeden z takich komentarzy, więc myślę, że możemy od razu zaczynać z pierwszą postacią i z pierwszą rzadkością. Pierwsza rzadkość to jest oczywiście zadymiarz początkowy. Nie no, żartuję tutaj oczywiście, no Szelka wiadomo, jedyna w swoim rodzaju, nie ma innego zadymiarza z jej rzadkości w ogóle. Też taka ciekawostka, chyba nie każdy wie o tym, że ta postać jest w innej rzadkości. Ja przynajmniej nie wiedziałem przez naprawdę długi czas, ale okej. Przejdźmy rzeczywiście już do tej pierwszej rzadkości i pierwsza rzadkość to są postacie rzadkie. No i tutaj według mnie najlepsza postać to jest Brock i wysłuchajcie mnie, ponieważ mam powód, dla którego tak jest. Ogólnie dużo osób pewnie też wybrałoby Bulla albo na przykład Colta, ale ja wybrałem Brocka z tego powodu, że no Brock jest w stanie pokonać na daleki dystans Bulla, Colta i każdą inną postać. A jeśli na przykład wybralibyście Bulla, no to bardzo ciężko byłoby na przykład wyeliminować takiego Brocka. Ogólnie Brock no łatwo się celuje tą postacią, zadaje bardzo dużo obrażeń, jest w stanie też uciec od tanka, czego na przykład Colt nie umie. No i dlatego postanowiłem, że ten Brock jest najlepszy na tą rzadkość, jest w stanie uciec od każdego, jest w stanie wyeliminować każdego na każdy zasięg, dlatego ta postać jest według mnie najlepszą postacią z kategorii rzadkich. Ok, myślę, że możemy przejść już do drugiej rzadkości i tutaj są postacie bardzo rzadkie. To było troszeczkę cięższe, nie było to aż tak ciężkie jak wybranie najlepszej postaci mitycznej, ale no było rzeczywiście to trochę cięższe. Najlepsza postać z kategorii rzadkiej według mnie to jest Daryl. Daryl ostatnio, wiadomo, dostał tego buffa, gdzie ma dwa ulty pod rząd i tylko z tego powodu powiedziałbym, że Daryl jest najlepszy. No parę miesięcy temu albo nawet parę tygodni temu, jak jeszcze Daryl nie miał tych dwóch ultów naraz, to wybrałbym na pewno Rico. Rico to jest bardzo dobry zadymiarz, jeden z najlepszych właśnie z tej kategorii bardzo rzadkich, no ale na dzień dzisiejszy jest to Daryl z tego powodu, że dostał tego swojego buffa i nawet jest w stanie wyeliminować postacie, które zadają na daleko. Naprawdę bardzo dobry zadymiarz, według mnie najlepszy z kategorii bardzo rzadkich. Ok, Przejdźmy już do następnego zadymiarza. I następny zadymiarz znajduje się w rzadkości epickich. Tutaj było jeszcze ciężej. No naprawdę, zobaczcie, ile tutaj mamy dobrych postaci. Mamy tutaj Emz, mamy tutaj Stu, Piper. No dosłownie każda z tych postaci jest dobra. Nie znalazłem tutaj ani jednej złej postaci. No dobra, może oprócz Edgara. Ale ogólnie to naprawdę bardzo dobre są tutaj postacie i ja wybrałem tutaj jako najlepszą postać Gale'a. Pewnie też dużo z Was się ze mną nie zgodzi, ale już przychodzę Wam z wytłumaczeniem, dlaczego tutaj wybrałem Gale'a. Z tego powodu, że on jest w stanie odepchać każdego, ma swój gadżet, jest w stanie tym gadżetem też każdego odepchnąć, więc jakikolwiek tank by na niego się rzucił, albo no na przykład jakby Frank na niego rzucił ulta, no to jeśli macie dobry refleks, no to tym Gale'em możecie odepchnąć Franka i nawet ult od Franka nie jest Wam groźny, dlatego ja wybrałem tego zadymiarza. Wiadomo, na przykład Frank też jest bardzo dobrym epickim zadymiarzem, ale wciąż sądzę, że Gale jest troszeczkę lepszy. Wiadomo, nie jest to jakaś wielka różnica, ale wciąż sądzę, że Gale jest bardzo dobrym zadymiarzem i według mnie najlepszy epicki. Wiadomo, są to inne postacie, jak na przykład też Angelo, czy jakakolwiek inna postać, no są tutaj naprawdę dobre postacie, ale padło na Gale'a z tego powodu, że on jest w stanie sobie poradzić z każdą postacią. To też jest bardzo ważna rzecz. No wiadomo, można by było tutaj dać Edgara, który na blisko każdego prawie pokona, oprócz Shelly. No ale jeśli na przykład Edgar ma do czynienia z Piper, no to ciężko będzie Edgarowi tą Piper wyeliminować. Piper ma mnóstwo gadżetów, może ulta użyć, no naprawdę byłoby ciężko, a na przykład Gale jest w stanie poradzić sobie z każdą postacią, dlatego wziąłem go tutaj na tą listę najlepszych postaci do każdej rzadkości i według mnie zasługuje na miejsce na tej liście. Ok, przejdźmy już do następnej rzadkości i następna rzadkość to jest rzadkość mityczna i tutaj według mnie są najlepsze postacie z całej gry. Jakbym mógł grać tylko jedną rzadkością, najprawdopodobniej byłaby to rzadkość mityczna. No i ja bym tutaj wybrał jako najlepszą postać no Tarę. Tara to jest naprawdę bardzo dobra postać aktualnie, no i ogólnie jest bardzo dobrą postacią. Wiadomo, są tutaj też postacie takie jak Clancy, ale no jeśli umiecie grać w tą grę, no to jesteście w stanie wygrać z Clancy. Ja rozumiem, on ma dobrego ulta, ale jeśli jesteście trochę ponad przeciętnymi graczami, to jesteście w stanie sobie dać radę z takim Clancy. Wystarczy rzeczywiście grać Tarą. Jeśli Tara miałaby grać kontra Clancy'ego, według mnie Tara by wygrała, dlatego ja tutaj wziąłem Tarę. Zastanawiałem się też, czy może nie wziąć tego Clancy'ego, ale no ostatecznie wypadło na Tarę, ponieważ gdyby Tara się spotkała z Clancy'm, to według mnie Tara by wygrała, taka jest przynajmniej moja opinia. No wiadomo, Tara ma tego swojego ulta, no i tak w zasadzie żadna inna postać nie jest w stanie pokonać właśnie tego ulta od Tary. No może Frank, który użyje gadżetu, ale i tak no naprawdę będzie ciężko, żeby znaleźć jakąś postać, która byłaby w stanie pokonać ult od Tary. Dlatego ja ostatecznie wybrałem Tarę. No i Tara to jest też taka postać, która będzie dobra za rok, była dobra rok temu, no i ta postać ogólnie zawsze jest dobrą postacią. A z Clancy'm nie wiemy, może za miesiąc to będzie jedna z najgorszych postaci, ponieważ go tak znerfią, dlatego ostatecznie padło na Tarę. No i okej, myślę, że możemy przejść już do ostatniej rzadkości. No i ostatnia rzadkość to są zadymiarze legendarni. No i jak zdobywamy legendarnego zadymiarza, no to oczekujemy, że jest to jeden z najlepszych zadymiarzy z gry, ponieważ no wiadomo, że legendy są najcięższe do zdobycia. No i pewnie teraz każdy się zastanawia, jaka postać jest najlepsza z rzadkości legendarnych. I według mnie najlepsza postać właśnie z tej oto rzadkości to jest, uwaga, Meg. No dużo osób chyba o tym wie, postać naprawdę dostała tyle buffów, aktualnie to jest taka dobra postać, nawet bym się kłócił, że jest to jedna z najlepszych postaci aktualnie w grze, nie tylko z rzadkości legendarnych, ale również w całej tej oto grze. Wiadomo, jest tutaj mnóstwo dobrych postaci, jak na przykład Surge, jak na przykład Sandy, jak na przykład Spike, ale według mnie i tak, gdyby te postaci się spotkały z Meg 1 na 1, to Meg wciąż by wygrała. Przez to, że ona ma oczywiście swoje drugie życie. Naprawdę jest mało postaci, które takie coś ma. No i jak jakaś postać takie coś ma, no to naprawdę jest to jedna z najlepszych postaci. No drugie życie jest to jedna z najlepszych rzeczy, jakie jest w Brawl Starsie. No i Meg je ma, dlatego ja dałem tego zadymiarza na tą listę, ale również zadaje mnóstwo obrażeń, czy to na tym, jak widzicie, bocie, czy jeśli nawet nie ma tego bota, to i tak ta postać mega dużo zadaje i według mnie to jest najlepsza postać z rzadkości legendarnych. Napiszcie w komentarzu, jak wy sądzicie, jaka według was jest najlepsza postać do każdej rzadkości i to na tyle.